Cześć!
Cześć.
Dzisiaj z Pawelcem, niedziela, piękny poranek.
Pięknie.
On mnie wyciągnął, on mnie wyciągnął, on mnie wyciągnął.
To wszystko będzie moja wina.
Ale pozytywna. <laughs>
<laughs> Zobaczymy.
No i co, jesteśmy tu wzdłuż drogi, idziemy do góry. Pierwszy sektor do przejścia.
Tak jest.
I potem udajemy się w drugi sektor do przejścia.
Tak.
Pawłowi nic nie wpadło, mi wpadła harmonijka.
Później ją zobaczymy.
Zobaczymy co dalej. Dobra, idziemy, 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 kopię, kopię, kopię.
Kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Więc kopiemy, tak jak mówiłem wcześniej, wzdłuż drogi. Ja mam tutaj pierwszą łuskę. Na razie Pawłowi wpadł gaciak. Ach! Dobra, idziemy dalej. I kolejna łuska, w tym momencie króciutka. Paweł tam. Ja tu. I oczywiście jak co? Konkurs mamy. Kto wykopie starszą monetę, współczesną monetę jako pierwszy i pryly.
Tak jest.
No zobaczymy co będzie. Idziemy, bo my chyba do tego lasu <laughs> tam chyba nie dojdziemy. Ladies and gentlemen, mamy zwycięzcę w pierwszej części konkursu. Oto on, pan Żbik, myśliwy ze swoją flintą, wykopał monetę z Pyryly z 49 roku, 20 groszy. A u mnie wpadła znowu z tego dołeczka kolejna krótka łuska, czyli klątwa łusek z Pawła terenu cały czas nade mną tkwi. <laughs> Idziemy po monetę. Jest piękny guziczek.
Fajnie, ekstra. Fajny guzior.
Łóżko. No pokręcimy się tutaj. Trzeba tylko zaznaczyć teren, miejsce wykopu i idziemy dalej. I kolejna łuseczka wpadła. Doszliśmy do tego lasu docelowego. No możecie działać, obywatelu, możecie działać tam i kopać. Pawłowi wpada taka plomba. I obok coś ma.
Małego. Znowu. Nie. Co to jest?
<laughs> Od zegarka.
Od zegarka coś.
Trybik.
No dobra.
Trybik.
Taka plomba.
Ładnie biło. Ciekawe.
Trybiki. Jesteśmy w nowym miejscu. Byliśmy w tamtym lasku, nic nie było. Zeszliśmy w dół. Tu jest śmietnik. Tu jest Pawelec. Albo takim starym drzewem. I łuska wpadła. Pierwsza moneta. 10 groszy współczesne. W takim wąwozie jestem. Tu idzie. Idzie tam. Paweł tam buszuje. A ja mam 10 groszy. Czyli na razie dwa konkursy przegrałem, bo Paweł pierwszy wykopał PRL współczesną. Jeszcze została ta starsza. I do tych 10 groszy dorzucamy jeszcze 27 groszy z tego dołeczka. Zasypiemy. I idziemy dalej. Jesteśmy w nowym miejscu. Paweł już tam kopie. Idziemy dalej. Zobaczymy, co nowe miejsce nam pokaże. Tu może być wszystko lub nic. No ale spodziewamy się wszystkiego. Dobra, kopiemy. Pierwszy sygnał w nowym miejscu. Takie kółko ładnie biło na 109. A więc tak, pierwsza stacja. Pierwsza i chyba już ostatnia na tym słupeczku. Zjedzony niedzielny obiad, dwudaniowy, ziemniaki, <laughs> ziemniaki, kotlet i surówka, do tego rosół, ale tak na poważnie. Kawusia, obiadek, idziemy dalej teraz. Te rejony to sobie porobimy. Ale jest Lipton, dobra.
To dawaj. Olaf potrafił, kurwa. <laughs> Olaf potrafił, kurwa, te.
Dobra, moi mili, jesteśmy na ścieżce. Paweł moim wykrywaczem wykopał tą monetę.
Na moich bateriach.
Na moich bateriach, no. 50 groszy z 1923.
Śliczne.
Bardzo piękna moneta.
No.
No to na razie prowadzisz w konkursie.
Tak. No bo to jest współczesne znalazłem.
3-0.
No ba.
Kolejna moneta wykopana przez Pawła.
Jak ja jestem szczęśliwy.
Tak. 1894. Cesarstwo Niemieckie. Tu, tu.
Tak jest.
Gratulacje.
Pyryle, ale jest, kurwa. Jest. Moneta, okrągła wpadła.
Monetka wpadła 10 zł. A datę to ciężko stwierdzić.
No już tam słabiutko.
Zjedzone jest.
Ale jest monetka, wpadła.
Jest 10 zł. Pryly. Idziemy dalej. Teraz trochę zeszliśmy, idziemy tą ścieżką do tej góreczki i wracamy z powrotem na główną trasę. Dobra, mi wpadła gapa z wiatrakiem.
Się trochę chłodniej zrobiło.
42 rok. Jedyneczka.
Pięknie. Ścieżki oddają.
I idziemy dalej.
5, 6 godzin, prawie 7 godzin chodzenia, nie?
Tak jak Paweł powiedział, 7 godzin prawie chodzenia. <laughs> Wpadła moneta, 10 groszy, PRL, 49. Idziemy do tego wzniesienia i wracamy
Koniec.
na chatę.
Starczy.
I wpadła, jak to się nazywa? Ptasia obrączka? Ptasia obrączka, tak dokładnie. Paweł z ramienia IPN-u.
I z kapslem?
<laughs> Kujawiakiem potwierdził 1928 roku. Dobra, idziemy, bo już wracamy. A to nie moja wina. <laughs> Dobra, jeżdżę na trybie jednoczesnym, bo już wracamy do auta. I takie coś. Na sam koniec. 43 biło. Więc nie wiem, co to może być. Zaznaczymy i sprawdzimy. Tak to bywa na odchodne.
Tak.
Zawsze coś wpada. I teraz duży, ładny guzik PKP, ale to już jest z Polski PRL. No patrz.
Ale to guzik PKP.
To już mój trzeci. O.
Ja tryby, kurwa, no jednocześnie.
<laughs> To zostajemy tutaj dalej, nie wracamy do domu.
Nie, nie, nie.
Padł, o. Tu otworek, dołek i sreberko.
Na jakim trybie?
Na trybie chodzę jednoczesnym.
Tak. Teraz.
I teraz taka broszka.
Cały czas na trybie.
Starcie butów.
Prawa ręka IPN-u.
Idę stąd, kurwa, nie lubię.
<laughs> Ja cię lubię, ja cię szanuję. Nie powiem, że to kocham, bo to brzydko zabrzmi, dziwnie.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ale lubię ciebie.
To zostaw na żonę.
Dobra, zaznaczone i idziemy dalej. I teraz padło 5 groszy z PRL. Na trybie jednoczesnym cały czas. Dobra, trzeba wracać do domu. Obiad, obiad. <laughs> Znaczy, zaraz coś znowu będzie. Koniec, podsumowanie. Czyli tak, z dwóch terenów. Łuski, łuseczki. To jest ta plomba Pawła. O, Paweł dzisiaj wygrał ten konkurs, bo wykopał pierwszy PRL, współczesną oraz najstarszą, 1894, 50 groszy, międzywojnie, PRL-ki, no i oczywiście jego gaciorki.
Czwarte chyba.
U mnie przejechany guzik, 10 zł, Adolf, czyli gapa z wiatrakiem, współczesne 10 groszy PRL, 5 groszy PRL i tutaj na koniec, jak już szliśmy do auta, raczej nie. Guzik, tu coś, ryba ze skrzydłami, tu mamy PKP, orzełek, briosz, broszka, broszka, proszę. I srebrny pierścionek, bez oczka. No i co? Było miło, fajnie, pokopane, 7 godzin gdzieś.
Kozak.
Dobra, zbieramy mandżur i zapraszam na kolejne wyjście.
Tak jest.
Paweł, chcesz coś powiedzieć ciekawego?
Zmęczony jestem.
On zmęczony. Jedziemy na obiad. Dobra, cześć.